Dzień dobry drodzy widzowie, witamy na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób mówimy o nowoczesnym leczeniu schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Marcin Ferenc.
Piotr Kominiak.
Dzisiaj porozmawiamy o urazowych uszkodzeniach ścięgien pierścienia rotatorów w barku. Na początek powiedzmy coś więcej o tych ścięgnach. Ile ich mamy, jaką pełnią funkcję?
Mamy cztery ścięgna pierścienia rotatorów. Ścięgno mięśnia nadgrzebieniowego, mięsień i ścięgno mięśnia nadgrzebieniowego, które biegną górą, ścięgno mięśnia podłopatkowego, które biegnie przodem i mięsień i ścięgno mięśnia podgrzebieniowego i obłego mniejszego, które biegnie tyłem. Wszystkie cztery razem tworzą tak zwany pierścień rotatorów.
Jaka jest funkcja tych ścięgien?
Rolą tych ścięgien jest, mówiąc tak bardziej medycznie, centrowanie głowy kości ramiennej w panewce, a mówiąc prościej, ich rolą jest to, żeby utrzymać głowę kości ramiennej w prawidłowej pozycji podczas ruchu stawu barkowego.
Rozumiem, że istnieje możliwość, że któreś z tych ścięgien ulegnie uszkodzeniu. Jak to się dzieje?
Tak, jest to dość poważny problem i problem polega na tym, że urazowe uszkodzenia ścięgien pierścienia rotatorów zdarzają się nawet po bardzo małych urazach, czyli nie musi to być duży uraz. To powoduje, że bardzo często pacjenci nie zdają sobie sprawy, co się stało. Uraz to może być dźwignięcie ciężkiej torby, szarpnięcie w tramwaju, pacjent, tramwaj przyhamował i pacjent się przytrzymał poręczy, czy pacjent szedł po schodach, przytrzymał się poręczy, żeby się nie poślizgnąć i doszło do szarpnięcia w stawie barkowym. Czyli nawet niewielki uraz stawu barkowego może spowodować uszkodzenie któregoś ze ścięgien. I problem polega na tym, że ponieważ uraz jest nieduży, to często go lekceważą pacjenci, ale niestety zdarza się, że również lekceważą go lekarze, ponieważ do tego typu urazów dochodzi najczęściej u pacjentów starszych. Mamy takie przeświadczenie, że jak ktoś jest starszy, to musi go coś boleć, więc zakładamy, jak pacjent starszy, uraz niewielki, ok, jak bark trochę odpocznie, to dolegliwości bólowe same ustąpią. I tu jest niestety nic bardziej mylnego. Tak najczęściej się nie dzieje.
W takim razie co trzeba zrobić, jeśli doszło do nawet niewielkiego urazu barku?
Tak naprawdę jedynym sposobem, żeby stwierdzić, czy doszło do uszkodzenia ścięgna, czy nie, są badania obrazowe. Jest to albo U S G, albo rezonans magnetyczny. Oczywiście każde badanie obrazowe powinno być poprzedzone badaniem przy, wykonanym przez wyszkolonego ortopedę. Najlepiej jak jest to ortopeda, który się specjalizuje w uszkodzeniach, w leczeniu schorzeń i, i, i urazów stawu barkowego.
Czyli jak już postawiliśmy właściwą diagnozę i, i, i wiemy, że, że, że pacjent ma uszkodzone ścięgna pierścienia rotatorów, co dalej? Jak, jaka jest, jaki jest kierunek leczenia?
Przede wszystkim to warto wspomnieć, że tak naprawdę no oczywiście nie każdy pacjent z urazem barku ma uszkodzenie ścięgien pierścienia rotatorów. Natomiast jedynym sposobem, żeby stwierdzić, to jest zrobienie tych badań obrazowych i to nam pozwoli wychwycić właśnie tych pacjentów, u których doszło do uszkodzenia. I jeżeli już mamy uszkodzenia, no to oczywiście jak zawsze mamy dwa sposoby leczenia: zachowawcze i operacyjne. Leczenie zachowawcze możemy zastosować u pacjentów, którzy są mało aktywni i uszkodzenie jest stosunkowo niewielkie, czyli uszkodzone jest jedno ścięgno albo może nawet tylko fragment tego ścięgna. Natomiast na pewno musimy poinformować pacjentów, szczególnie pacjentów młodszych, że to uszkodzenie będzie się powiększać. Każde uszkodzenie ścięgien pierścienia rotatorów w stawie barkowym ulega powiększeniu z czasem. Czyli nawet jeżeli pacjent w danym momencie nie ma dolegliwości bólowych i funkcja barku jest zachowana, to niestety to się może z czasem pogorszyć. Natomiast u pacjentów aktywnych i u pacjentów, u których mamy uszkodzenia ścięgien większe, czyli obejmujące dwa lub więcej ścięgien, to takich pacjentów praktycznie powinniśmy wszystkich leczyć operacyjnie.
Jaki jest najlepszy moment do wykonania operacji? Kiedy to trzeba zrobić? Czy trzeba czekać, rehabilitować, przygotować jakoś pacjenta? Czy im szybciej, tym lepiej?
Tutaj jest tak, że im szybciej, tym lepiej. Oczywiście nie jest to zabieg ratujący życie, że pacjenta musimy operować w momencie, kiedy go przyjmujemy na wizycie. Natomiast problem polega na tym, że każdy uszkodzony mięsień ulega z czasem zanikowi, obkurczeniu, traci swoją elastyczność i po pewnym czasie już się nie nadaje do naprawy. Czyli takiego pacjenta powinniśmy szybko zdiagnozować i jeżeli podejmujemy decyzję o leczeniu operacyjnym, to powinniśmy to wykonać w ciągu najlepiej kilku tygodni od, od urazu.
A jak wygląda technika operacyjna? Czy to jest jakiś rozległy zabieg, czy, czy, czy są tutaj techniki małoinwazyjne do zastosowania? Jak to się prezentuje?
Technika operacyjna ma bardzo duże znaczenie i jest to jak najbardziej technika małoinwazyjna. Tu przed nami stoi taki tor wizyjny. Technika operacyjna polega na tym, że robimy kilka drobnych nacięć w stawie barkowym, wprowadzamy tor wizyjny, czy taką małą kamerę do stawu i dzięki temu cały staw widzimy na monitorze. To pozwala nam uniknąć dużych cięć operacyjnych, czyli uszkodzić mięśni wokół barku, które są nieuszkodzone, żeby wykonać tę operację. Z dodatkowych cięć operacyjnych, yy, które, które wykonamy, też takich drobnych punktowych, wprowadzamy odpowiednie narzędzia i odpowiednie implanty. Tymi implantami jakby stabilizujemy uszkodzone ścięgno do kości. To są takie implanty, które wkręcamy w kość implant, z których z, tej, z tego implantu wystają nici i tym, te nici wykorzystujemy do tego, żeby doszyć uszkodzone ścięgno z powrotem do kości. Czyli w sytuacji tego typu to robimy sytuację taką. Doprowadzamy z powrotem do kontaktu ścięgna z kością, natomiast celem jest to, żeby kont-, jak, jak ścięgno z kością ma kontakt, to ma się szansę zrosnąć.
Czy po operacji już cały proces leczenia się kończy, czy, czy, czy jeszcze jednak są jakieś istotne elementy, które musimy wdrożyć?
Operacja, jak w większości przypadków operacji ortopedycznych, jest tylko pierwszym etapem leczenia. Oczywiście bardzo ważnym, ale tak naprawdę myślę, że to daje, to jest połowa sukcesu. Druga połowa to jest odpowiednio przeprowadzona rehabilitacja Ja myślę, że o niej przygotowujemy sobie inny, inny film i porozmawiamy na ten temat z, z fizjoterapeutą, ponieważ rehabilitacja powinna być wykonana przez wyszkolonego fizjoterapeutę, który oczywiście z nami współpracuje.
Podsumowując, z naszej rozmowy wynika, że zdecydowanie warto leczyć operacyjnie pacjentów z urazowymi uszkodzeniami ścięgien pierścienia rotatorów.
Jak najbardziej tak, a jako przykład podam historię pacjenta, którego operowałem nie tak dawno. Pacjent lat siedemdziesiąt pięć doznał niewielkiego urazu stawu barkowego. Na początku dolegliwości były niewielkie, ale dość szybko zaczęły narastać i to oprócz dolegliwości bólowych głównym problemem były, było zaburzenie funkcji. Pacjent nie był w stanie się uczesać, nie był w stanie zjeść, nie był w stanie umyć zębów tą ręką. Niestety był leczony zachowawczo na zasadzie takiej, że okej, ma pan już siedemdziesiąt pięć lat, nie, uraz niewielki, poczekajmy, te dolegliwości bólowe na pewno ustąpią. Niestety nie ustąpiły i tak naprawdę pacjent sam znalazł radiologa, który wykonuje U S G narządu ruchu, poszedł do niego i w, na U S G się okazało, że pacjent ma uszkodzone dwa ścięgna. Trafił do naszego ośrodka, został zakwalifikowany do leczenia operacyjnego. Miał to szczęście, że mimo upływającego czasu, bo tego od urazu minęło już ponad rok, ścięgna były jeszcze w na tyle dobrym stanie, że można było je naprawić. Aktualnie jest już kilka tygodni po operacji, tak naprawdę dolegliwości bólowe ustąpiły i czynności dnia codziennego powoli wracają. Tak naprawdę dzisiaj pacjent jest się w stanie sam uczesać, umyć, zjeść, czyli te podstawowe czynności życiowe jest w stanie, jest w stanie wykonać samodzielnie i z tygodnia na tydzień jego sprawność się poprawia.
Czyli zdecydowanie wiek nie eliminuje pacjenta z leczenia operacyjnego.
Wiek nie eliminuje pacjenta, tak naprawdę jakość ścięgien i jakąś mięśni eliminują pacjenta. Mamy pacjentów młodszych, którzy mają uszkodzone ścięgna na przykład kilka lat temu i wtedy tych ścięgien się nie da naprawić, musimy wykonywać innego rodzaju operacje, ale nawet pacjenci plus siedemdziesiąt, których uraz był niedawno i mięsień jest w dobrym stanie, również tak, u takich pacjentów warto wykonać tego typu operację. I jakby to, co chciałbym na bardzo podkreślić, że urazowe uszkodzenia ścięgien pierścienia rotatorów tak naprawdę w większości przypadków powinniśmy leczyć operacyjnie, bo jest to jedyny sposób na przywrócenie prawidłowej funkcji stawu barkowego.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.